Siemanko, kolejna odsłona naszego zmagania z ogrodem. Tam ogródek warzywny skończony, można powiedzieć. Klekoczący capek z przyczepką, z przyczepą. I tak, tutaj się bierzemy za tą część. A mianowicie chcę skończyć przesiewanie tego kompostu, żeby zabrać ten przesiewacz, żeby tu już też porządek zrobić. No i będę tutaj sypał ten przesiany, bo na razie nie mam gdzie. To przesuniemy tam dalej troszeczkę. To zabierzemy już na właśnie na przyczepę, wywieziemy tam już na podjazd, żeby to już stąd zabrać. I tu musimy tą część oczyścić, żeby można było tu ogrodzenie robić. Także działamy. Jak nie urok, to sraczka. Ledwo ustawiłem kamerę, zacząłem robić i już awaria znowu. Najgorsze jest to, że nie mam tego trójkąta zapasowego. Linkę mam, bo już jedną wymieniałem, to kupiłem dwie. Dlatego nie wiem, czy będzie coś kombinować. Ciekawe, co to się z tego urodzi.